Dzisiaj będziemy sobie grać w Robloxa. To jestem na wakacjach, więc się nie dziwcie, gdzie ja nagrywam. Ale pozwólcie, że przedstawię wam te miejsce. Tu są moi przyjaciele.
Tamtą stronę.
Tu jest auto, w którym śpimy. Tak się prezentuje w środku. A tutaj będę ja grał. No dobrze. Idziemy się Ludzie, gramy teraz będzie się nie da się. Czekajcie. Drugie podejście. Mam nadzieję, że do nikogo nie wejdę. Gram sobie oczywiście samemu. Jak chcecie ze mną grać, to pooglądajcie sobie moje shorty, a zobaczycie. Patrzcie, ja tu jestem taki dobry.
No śmierdzi.
Okej, ludzie, ja tam w grze. To jest najpierw, co trzeba zrobić, to zrąbać drewno. Ach, że tego nikt nie będzie oglądał. Okej, mamy 6 drewna i jeden węgiel. Co wtedy tutaj wsadzamy. I idziemy teraz ten. <clears throat> Przepraszam. Idziemy teraz poszukać se jakiejś skrzyni. Tutaj nie pójdziemy na razie. Niebezpiecznie tam jest. Śrubów nie będziemy zbierać, ale mamy pierwszą skrzynkę. Przedstawiłem wam wszystko. Jak to oglądacie, proszę zostawiajcie suby, bo zostało nam tylko 3 suby do 100.
Mogę już wejść?
Ale tu mamy dobrą torbę. Się chwileczku omijamy. Tutaj mamy to.
Ja gram na laptopie, tylko tam jakoś nagrywać nie umiem. Ale dobra, gramy, gramy, gramy. Zróbmy nie wiadomo ile dni. Ale postaram się jak najwięcej. Noc się zbliża. To nie problem. Ja idę teraz od razu jeszcze do ognia, bo mamy level 2 dopiero. Miałem słaby internet. Przez chwilę. Muszę królików poznajdywać. I ulepszyć sobie siekierę. No i nic nie chce mi dać. Dajcie znać, jak chcecie odcinki z Steal a Brainrot. To teraz nagrałem tylko jeden. Ale nie wiem, może chcecie. Ty. No ludzie, tyle królików już pobiłem. I wciąż nic. Telefonem jest nieco trudniej grać. Tak zazwyczaj to nigdy nie gram. Ale próbujemy.
Papa!
Tak?
Chodź na chwilkę.
Nie wiem, jeszcze kida nie uratowałem.
Co jest?
Nie no. Wiecie co, krótka zmiana gry. Znalazłem sobie jednego. Widzicie? Ja chciałbym z kimś zagrać. Nie, to jest jakaś kaka. Z tobą zagram.
Okej. Nie, szkoda. Zjedz tą dziewiątkę. Tak. Easy. Już zniszczyłem wszystko. Okej. Dlaczego mi to robicie?
Dobra. Good, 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 good. Dobra, ludzie. To było koniec w tym odcinku. A ja mówię do was pa pa.